Cześć wszystkim. Przychodzę dzisiaj, jak każdego września, z makijażem Back to School. Jest tutaj jedna kwestia, ja już dawno zapomniałem, jak się chodzi do szkoły. No ale cóż, to się będzie dobrze oglądało. No i jest Was już sporo. Mm, naprawdę robi to coraz większe wrażenie, bo prawie sześć tysięcy. Postanowiłem uhonorować wszystkich i dać szansę na wygranie mm, paczuszki z prezentami. Więc tak, mam podkład z Becky, ten, który testowałem jakiś czas temu. Puder z Maca Studio Fix Powder. Coś z pielęgnacji oczywiście, o czym nie możemy zapominać. Kultowy krem Embryolisse. Peeling enzymatyczny z Tołpy, który też na YouTubie miał swoje pięć minut. No i taki smaczek na koniec. Zestaw siedmiu masek z Lomi Lomi. Koreańska firma, naturalne składy. Na każdy dzień tygodnia. Ym, I tutaj warunki konkursu są proste. Podam link do mojego Instagrama. Zasubskrybujcie Instagram, zaobserwujcie mnie tam. Oczywiście musicie być subskrybentami mojego kanału, zostawić łapkę w górę. No i pytanie konkursowe. Napiszcie w komentarzu, z czym kojarzy się Wam mój kanał. Najbardziej kreatywne odpowiedzi zostaną nagrodzone. Może uda mi się skomponować jeszcze jakąś nagrodę pocieszenia. No i myślę, że dwa tygodnie na rozstrzygnięcie tego y, konkursu będzie. No i teraz przejdziemy do jakże stresującego wyzwania, jakim jest makijaż Back to School. Postanowiłem zrobić to kosmetykami z drogerii, bo już starczy tego buzi ym, na moim kanale. I tutaj nowość, Drop of Sun z Kobo. Ja wybrałem ten kolor jaśniejszy, tamten uważałem, że jest odrobinę za ciemny. Ja to sobie ładnie wstrząsnę. Nałożę sobie troszkę tego produktu. Nie wiem jeszcze jak, jak go wyczuć, ale chyba starczy. Chcę osiągnąć efekt takiej młodzieńczej skóry, rozświetlonej. Trochę chyba za dużo tego produktu nałożyłem. Będę wyglądał jak żarówa. Ale w następnym kroku, którym będzie podkład, da to swój efekt. Wygląda to troszkę strasznie yy, na razie, ale uwierzcie mi, jeżeli nałożymy na taką świetlistą bazę yy, podkład, da to fajny efekt. Yy, myślę, że jest to dobry zabieg, jeżeli zależy nam na naturalnym wykończeniu, na fajnym, świetlistym glow podkładzie. Taka baza w postaci rozświetlacza da o wiele naturalniejsze wykończenie podkładowi. Ja oczywiście nie będę używał dzisiaj ciężkich podkładów, bo ma być to lekki makijaż na co dzień. Ale wiadomo, w tych czasach każdemu zależy aby, aby ładnie wyglądać, czy to szkoła, czy studia. Nie biorę tu pod uwagę abstrakcyjnych sytuacji, jakimi są, nie wiem, szkoła podstawowa czy gimnazjum, bo też się dziewczyny malują, ale zacznę teraz od podkładu. I tutaj Eveline Liquid Control H D w kolorze czterdzieści. I mam taki podkład z A A wypełniający zmarszczki. Mam nadzieję, że to troszkę y, mi pomoże. Mm, w odcieniu Dark Beige. I zrobię sobie taki koktajl tych dwóch produktów. I przejdziemy do aplikacji. Używam dzisiaj gąbki z Glam Shopu. Jest to ostatnimi czasy mój niezastąpiony ulubieniec. Bardzo ładnie ta skóra wygląda. Na początku troszkę byłem przerażony faktem tak rozświetlonej skóry. Ale zobaczcie, ten podkład pięknie układa się na takiej świetlistej bazie. Specjalnie użyłem takich lekkich podkładów, bo one o wiele naturalniej wyglądają na buzi. Jest to pigment w bazie, więc on pięknie się układa na twarzy, a jeżeli użyjemy jakiejś bazy rozświetlającej, to wtedy jeszcze lepiej to się prezentuje. Wiemy dobrze, że to jest kwestia gustu, bo jedni lubią cięższe podkłady, drudzy lżejsze, ale ja po poprzednim roku i makijażu back to school postanowiłem się przypilnować w liczbie kosmetyków, bo znacie mnie już trochę i wiecie, że ja jak zacznę nakładać, to strasznie płynę. Podkład nałożony i powiem Wam szczerze, robi to przyjemne wrażenie. Nie jest w ogóle podkreślona faktura skóry. Tylko mówię, taka moja drobna rada. Jeżeli używacie rozświetlaczy w płynie na całą buźkę, pamiętajcie, aby nie były to ciężkie podkłady. Lepsza jest ta y, konsystencja podkładów w pipecie, mm, rzadszych konsystencji, które pięknie się ułożą na buzi i złączą z tym rozświetlaczem, którym jest y, pod spodem. Jest takie rozświetlenie z wewnątrz, które jest mega naturalne, klasyczne i dodające uroku. Przejdę teraz do korektora i tutaj osławiony już na całym YouTubie korektor, który ma niby zastąpić mojego ulubieńca, czyli Tarte Infallible More Than Concealer w kolorze trzysta dwadzieścia cztery. Zobaczymy, czy jest tak samo dobry. Wiecie, że ja kocham Tarte. Na sam początek nałożę na powieki takie dwie małe kropeczki.
Zapach tego korektora jest intrygujący. Troszkę jak farba. No ale wszystkie te zastygające konsystencje mają takie dziwne zapachy. Powiem Wam miłe zaskoczenie. Nałożyłem go trochę za dużo, ale jakoś to ogramy. Kolor też bardzo ładny. Mogłem wziąć ciut ciemniejszy, bo wiecie, że ja preferuję ciemniejsze podkłady. Ale ładnie się łączy. Ładnie wygląda. Od razu robi taki rewers kontur. Nie jest to złe, bo ja dzisiaj nie będę jakoś bardzo konturował buzi. Chcę, chcę takiego naturalnego wyglądu tej skóry. No. Chyba mamy tańszy zamiennik. Mm, tutaj kolejna nowość w mojej kosmetyczce, którą również wiele osób poleca. Dobry puder w kwestii back to school to podstawa. Y, ten makijaż ma być... Jaki przyjemny puszek. Ten makijaż ma nam przetrwać przez cały dzień i najczęściej nie mamy czasu na poprawki. Ja pod oczy również nałożę ten y, puder. Mam nadzieję, że będzie wyglądał dobrze. Delikatnie zrobię baking, ale taki naprawdę delikatny. Ten puder, powiem Wam szczerze, to jakaś porażka. Nie wiem, czy on się nie lubi z tymi produktami, ale coś tu złego się, moi drodzy, stało. Pamiętajcie, nie popełniajcie takiego błędu, używajcie sprawdzonych produktów, jeżeli idziecie do szkoły. Mm, takie produkty są najlepsze, które przez cały dzień wiecie, że Was nie zawiodą. Tutaj tak jakby zabrał mi krycie tego korektora. Na nosie jakby zjadł podkład. Pierwszy raz się spotkałem z takim czymś. No niby faktura skóry spoko, bo, bo jest wyblurowana, ale no szczerze, szczerze Wam mówię, nie jest to fajny puder. A tym bardziej jakbyśmy się śpieszyli idąc rano do, do szkoły i stał się taki fail. Abstrakcja. Abstrakcja. No już utrwalę sobie całą tą buzię tym pudrem. Nie to, co, że ja narzekam, ale zbliżę Was i najbardziej na nosie.
Zobaczymy, jak on w ogóle przyjmie kontur, bo troszkę się boję teraz. Strasznie mi ten puder rozjaśnił tą buzię. Wiecie, że ja lubię być opalonym. I tutaj przyjdzie mi z ratunkiem puder Fit Me z Maybelline w kolorze dwieście dwadzieścia Natural Beige. Mam nadzieję, że troszkę odzyskam tego koloru. I nałożę go tym puchatym pędzlem z Glam Shopu. Nie mogę, nie mogę przeżyć swojego widoku z tak bladym licem. Pożyczyłem sobie paletkę do tego filmu ym, Violet z Revolution od Marty i pobawimy się nią trochę. Zrobię intuicyjnie te, które kolory ma najbardziej wydłubane, <laughs> będziemy używać. I oczywiście mój ulubiony pe-, pędzel z y, Hulu i taki przejściowy kolorek brązowy, delikatny. Nałożymy w zewnętrznym kąciku, delikatnie zjeżdżając ku środkowi oka. Nie chcę jakiegoś ambitnego, wyszukanego makijażu. Ma być to szybkie, przyjemne i łatwe w wykonaniu. Nie będę zmieniał jeszcze pędzla i takim ceglanym kolorem połączonym z delikatnym fioletem zbuduję sobie zewnętrzny kącik. Teraz nałożę odrobinę, odrobinę, bo się pilnuję, koloru Expedite w zewnętrzny kącik, żeby go subtelnie przyciemnić. Nawet nie wiecie, ile mnie kosztuje fakt, że tylko tak się miziam tymi podstawowymi, jasnymi kolorami. Oczywiście ja bym odwalił jakiś super kolor, kolorowy makijaż, pełen pomarańczy, <laughs> fioletów i niebieskości. No ale jak back to school, to back to school. Myślę, że to starczy już tej zabawy z cieniami. Wygląda to całkiem przyjemnie. Przyjaźnie dla oka, zrobione w sekundkę i banalne do odtworzenia, blendowanie trzema cieniami to myślę, że nie jest sztuka, której, która wykracza po, poza umiejętności pod, o podstawowe osoby, która się maluje na co dzień. No i co? Czas na konturowanie. Tutaj również wersja ekonomiczna. Bronzer z Kobo Dusky Beige. Jeden z moich ukochanych drogeryjnych produktów do y, konturu. To jest taki zamiennik Chocolate Soleil z y, Too Faced. Idealny podton.
Ym, oba wyglądają przecudownie na skórze. Może ten z Kobo troszkę bardziej się pyli, ale wiadomo, to jest jakieś czternaście złotych, nie można też wiele oczekiwać. Zobaczcie, jaki piękny biszkoptowy kolor. On pasuje i osobom, które są opalone, i osobom naprawdę bladym. Cudowna sprawa. Ja tylko omiotę policzek delikatnie tym bronzerem, żeby nadać mu formę. Nie chcę przesadzać. No i oczywiście muszę sobie to czoło maznąć tym bronzerem hardkorowo, bo nie byłbym sobą i źle bym się czuła, chyba nie na tym to polega. Oczywiście mój makijaż jest luźną inspiracją. Wiecie dobrze, że możecie pominąć połowę tych kroków. Ja nikogo do niczego nie zmuszam. Myślę, że przyjemnie starczy. Troszkę nie byłbym sobą, gdybym nie nadał głębi tym policzkom. I tutaj zaufany produkt z Mua Sunkissed Bronze. On jest troszkę ciemniejszy, ale również należy do rodziny pomarańczerów, bo ja chyba nawet nie mam żadnego zimnego bronzera w swojej kolekcji. I tylko tutaj od zewnętrznej części puchatym pędzelkiem, jest to pędzel T sto siedem z Glambrush. Fajna taka kuleczka, która pięknie rozdymia ten produkt. Lubię go, powiem Wam szczerze, lubię. Do właśnie takiego precyzyjnego konturowania. Chyba pierwszy raz zobaczycie mnie z tak delikatnym konturem. Powiem Wam szczerze, przez ten puder ten kontur ślizgał się. Nie jestem fanem, naprawdę nie jestem fanem. Pokładałem nadzieję, bo kurczę, mam tyle drogich pudrów. Liczyłem, że znajdę coś fajnego i taniego, jak każdy tak się zachwyca tym Golden Rose, Golden Rose. Niby to się troszkę ułożyło na tej buzi, ale nie jest to coś, co by mnie naprawdę powaliło na, na nogi. Róż kojarzy się z młodzieńczością, więc pozwolę sobie nadać taki rumieniec. Nałożę ten róż na środki jabłuszka, tutaj, policzka. Troszkę wyżej niż zwykle. Chcę, żeby ta buzia wyglądała troszkę młodziej. No ja już niedługo powinienem przejść na emeryturę, więc muszę się ratować. Wygląda to całkiem zacnie. Fajnie, świeżo, delikatnie. Przejdę do dolnej powieki i myślę, że popłynę tym samym nurtem, czyli nałożę ten kolorek delikatnie brązowy gdzieś do połowy powieki. Nie chcę też przesadzać, bo ma być to back to school. Ale oczywiście zrobimy po mojemu i nałożymy turbocika od Hani.
Więc damy moc temu makijażowi. Teraz przejdziemy do tego Expedition, czyli tego fioletowego i połączę dolną i górną powiekę. No i co? Podstawowe blendowanie jest już skończone. Myślę, że to wygląda całkiem przyjemnie. Dziennie, ekstrawagancko, ale robi wrażenie. Twoja B B F będzie Ci zazdrościć. Teraz użyję Glitter Primer z N Y X-a i nałożę Top Nude pigment od Hani. Dokleiłem najbardziej dziewicze rzęsy w moim życiu. Patrzę na siebie z politowaniem, ale ja mam liche swoje rzęsy, więc postanowiłem chociaż troszkę podrasować ten look ym, do szkoły rzęsami. Musicie mi to wybaczyć. Ym, wiem, że nie każdy dokleja rzęsy, ale jest to model Bella z Glam Shopu. Gdzieś tam je znalazłem w odmętach moich kosmetyków. Wyglądają w porządku, jak naturalnie, ładnie wytuszowane rzęsy. Czas na rozświetlacz. I mam tutaj takie dwie nowości dla mnie. Ym, Golden Rose. W ostatnim filmie Olga go na mnie używała. I z Mio Topaz. Topaz. <laughs> Rozświetlający puder. Ok, czas na setting spray. Up All Nighter. Mm, cudowna sprawa. Witaminowy setting spray do buźki. Nałożę go, żeby troszkę wyratować tą moją jakże zmasakrowaną pudrem cerę. Przy tym setting sprayu mogę nawet mówić, tak pięknie smakuje i pachnie. Okej, niech to wszystko się ułoży. No, od razu lepiej. Od razu lepiej. Dojdzie rozświetlacz. Od razu uśmiech do twarzy, na twarzy. Widać, że to szczere, <laughs> szczere emocje. Makijaż wyszedł fajny. Myślę, że jest to coś wypośrodkowane między czymś mocniejszym, a czymś naprawdę lekkim. Jeżeli ktoś jest pasjonatem makijażu, wiadomo, nie nakłada paluchem jednego cienia, a chce wyglądać ładnie. Fajna, przydymiona kreska, zewnętrzny kącik zbudowany. Ja na przykład mam zielone oczy, które dzięki fioletowi pięknie się wydobywają, więc stawiam na te kolory, które są komplementarne dla moich, dla moich oczu i dodaję to uroku. No i zobaczymy. Mm. I'm love that. No i to jest to, jest to po co, po co człowiek żyje. Piękny rozświetlacz. Dodaje uroku, piękne złoto. On nie jest za jasny.
Na wprost patrząc nie widać go, a przechylamy się. Na sam szczyt kości jarzmowej nałożę mieszankę tych trzech rozświetlaczy, bo nie chcę, żeby to było za mocne, a żeby tylko było takie zdefiniowane. O! Kocham trójwymiarowość. No i co? Teraz czas na usta. Mm, usta są też kwestią sporną, bo każdy z nas podchodzi do koloru ust bardzo indywidualnie. Jedni lubią bardziej oko, drudzy bardziej usta. Ja teraz po- pokażę do takiego oka, które jest już zaznaczone, wersję lżejszą. Konturówka z Pierre René w kolorze zero siedem, wiecie, że ją uwielbiam. No i chyba nałożę taką mm, pomadkę z Kiko w kolorze sześćset jeden. I to będzie już maksimum. Uważam, że takie neutralne usta to cudowne rozwiązanie. Możemy nałożyć samą konturówkę i delikatnie ochronną pomadkę. Też będzie wyglądało to ładnie. Ja poszedłem o krok dalej. I co? Makijaż mamy prawie skończony. Myślę, że wygląda to zacnie. Jeszcze odrobinę setting sprayu. Zapomniałem już praktycznie o tym pudrze, który tak strasznie mnie rozczarował. Oczy. <laughs> Nawet te rzęsy, powiem wam szczerze, tak bardzo mnie nie rażą. Jestem chyba zadowolony z siebie w tym roku. <laughs> Mam nadzieję, że będzie troszkę lepiej odebrany ten makijaż i nikt nie będzie liczył ilości <laughs> kosmetyków, których wykorzystałem, bo naprawdę nie wiecie, jak dużo mnie kosztuje ograniczenie się w takiej kreatywności, jak już dorwę jakąś paletę. No i cóż, pamiętajcie o rozdaniu. Paczuszkę chowam do szafeczki i czeka na Was. Mam nadzieję, że podobał się Wam makijaż i do zobaczenia.